Moi drodzy, witam serdecznie po dłuższej przerwie, czyli po wakacjach. Moi kochani, akurat jesteśmy chwilę po Bednarach, także między innymi też z tego miejsca bardzo serdecznie chciałbym Państwu podziękować za, za odwiedziny, za przybycie na stoisko, za to, że mieliśmy w końcu okazję się zobaczyć. Mieliśmy y, okazję porozmawiać, y, zobaczyć się w końcu kto jak kto wygląda, bo z niektórym z Państwem znamy się y, przez telefon, czy tam powiedzmy tylko pisząc es em esy, bądź przez, przez Messengera. Fajnie było się w końcu tak zobaczyć, kto jak kto wygląda, to jest, to jest po pierwsze. Moi kochani, dzięki za to, że żeście przyszli, bo bardzo ciekawie było, bardzo, były bardzo fajne tematy też poruszone między innymi. Kolejna rzecz też, z racji tego, że kręcę już od jakiegoś czasu dla Państwa te materiały na temat stosowania kwasów humusowych, to już gdzieś ta moja twarz jest, gdzieś tam pokazuje się, że jest gdzieś tam rozpoznawalna na tyle, że stworzyło to wiele, wiele śmiesznych takich sytuacji, między innymi jak mały chłopaczek podszedł ze, z tatem do stoiska i mówi: tato, tato, zobacz, to jest ten pan od humusów, co go oglądasz, tak, tak, to rzeczywiście to jestem ja, ten od humusów. Moi drodzy, bardzo Państwu dziękuję po raz kolejny za to, że mieliśmy szansę się zobaczyć. Mam nadzieję, że to nie były ostatnie targi, mam nadzieję, że to nie był ostatni raz, kiedy się widzimy. Myślę, że takich sytuacji będzie wiele, gdzie będziemy mogli się jeszcze spotkać na żywo i spokojnie porozmawiać. Moi kochani, krótkie intro i kilka słów o bardzo fajnym, można powiedzieć, bardzo fajnym takim nawoziku, który dziś chciałbym Państwu zaprezentować. Myślę, że, że może podbije Wasze serca. Myślę, że, że się większości z Państwa spodoba to, co, to, co powiem. No i może zainteresuje też Was ogólnie sam ten produkt, który właśnie dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Wobec tego, moi kochani, krótkie intro i zapraszam na dwa słowa, krótką prezentację produktu. Moi drodzy, wielokrotnie spotykałem się z takimi zapytaniami, w jaki sposób dobrać nawóz wieloskładnikowy. Z nawozami wieloskładnikowymi jest taka historia, że oprócz, wiadomo, tak zwanej bomby witaminowej, zazwyczaj jest tak, że jeśli mamy okres suszy, czy powiedzmy, no na przykład Tak jak trafiło nam się akurat w tym roku, gdzie to lato bardzo mocno nam się przeciągnęło i zastosowanie takich nawozów wieloskładnikowych spowoduje to, że one będą sobie dalej w ziemi bezefektywnie leżały. Humusen Plus został stworzony właśnie pod kątem tego, aby, aby te rośliny mogły sobie je bardzo szybko przyswajać składniki mineralne, czyli, czyli te makro i mikroelementy, które są zawarte w tym produkcie, czyli w humusenie. W humusenie, dobrze powiedziałem, w humusenie. Moi kochani, Humusen Plus, jego łatwość stosowania polega na tym, że dawkujemy go w ilości pięciu litrów na hektar, bez względu na to, w jakiej fazie znajdują się rośliny. Kolejna rzecz, którą chciałbym Państwu też powiedzieć, to to, że ogólnie w naszej glebie składników mineralnych, makro i mikroskładników jest bardzo, bardzo dużo, zwłaszcza azotu. Natomiast niestety, ale te składniki nie są w sposób efektywnie wykorzystywane. Zresztą coś Wam pokażę. Zobaczcie sami. Spójrzcie tutaj, zobaczcie. Niby mamy pole, wszystko ładnie, pięknie, tak? I teraz tak, zarzucę taką ciekawostką. Gdyby, załóżmy, to jest jeden hektar. Powiedzmy, mamy tutaj jeden hektar. Gdyby odkroić ten jeden hektar na głębokość około dwudziestu centymetrów, to waga, gdyby to zważyć, tą, tą, tą całą ziemię, którą żeśmy odkroili, to ona ważyłaby około trzech milionów kilogramów, co daje nam mniej więcej około, około, co daje nam trzy tysiące ton. I teraz, proszę Państwa, trzy tysiące ton gleby o, mm, o grubości dwudziestu centymetrów. Nie ma takiego bata, żeby składników odżywczych tutaj nie znaleźć. Tutaj składniki odżywcze są, tego, tych składników odżywczych jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Natomiast niestety, tak jak Państwu powiedziałem, efektywność ich wchłonięcia jest bardzo, bardzo niska, jeśli tych mikroorganizmów będzie tu bardzo mało. System korzeniowy, coś, co, co, co dzieje się z systemem korzeniowym? System korzeniowy przy zbożach sięga nawet do półtora metra. Te rośliny zaczynają szukać pożywienia, co daje skutek taki, że no niestety korzeń idzie bardzo głęboko, góra będzie słaba. Moi kochani, humusen Jest tak skonstruowany, że rośliny, mimo tego, że oczywiście zębów nie mają, więc, więc troszeczkę w inny sposób sobie aplikują składniki odżywcze. Humusen, tak jak Państwu powiedziałem, jest tak skonstruowany, że po wymieszaniu go z wodą i zaaplikowaniu go do opryskiwacza, łatwość jego stosowania polega właśnie między innymi na tym, że rośliny bardzo szybko i bardzo efektywnie zaczynają sobie składniki odżywcze aplikować, wchłaniać, tak, to, to, tak można to nazwać. Z takiej ciekawostki, moi kochani, powiem Wam jeszcze o wielkim rekordziście, którego korzenie sięgają do, nawet do trzech metrów, a jest nim, to jest rzepak, gdzie jego system korzeniowy potrafi sięgnąć nawet do trzech metrów w poszukiwaniu składników odżywczych. Tutaj, proszę Państwa, tak jak już przy okazji jestem, to też między innymi pokażę Wam pole, na którym jest, jest ogólnie stosowany cały program nawożenia humusami. Tutaj jest akurat ten rzepak, który Państwu pokazywałem. On ogólnie tak, nie wiem czy widać to na kamerce, dosyć ciekawie wygląda. Jest do, dosyć gęsty, nie wiem czy czasem nie jest za gęsty. W każdym bądź razie humusen był tutaj też stosowany zaraz po tym, jak, jak za-, zaczął się rzepak pokazywać. Miał gdzieś około pięciu centymetrów. W każdym bądź razie ogólnie humusy były tutaj stosowane dosyć, dosyć często. Moment, ja chcę, chcę coś Państwu pokazać, bo ja mam tutaj taką kontrolkę, między innymi też tutaj chciałem Wam pokazać, gdzie humus był stosowany. Już nie mówię o humusenie, tylko ogólnie o, o wcześniejszym, o wcześniejszych kwasach humusowych i to też widać na tym takim kawałeczku. O, zobaczcie. Widać. O, teraz widzę, bo tutaj słońce mi też pada na kamerkę i odbija się, nie za bardzo widzę, ale tu możecie zobaczyć. Są takie prześwity, gdzie nic się nie dzieje. Widać, że ten rzepak jest, jest marny, jest słaby. Natomiast tutaj dalej, tu już troszeczkę, moment, jest lepszy i ogólnie widać tutaj, że ten rzepak jest naprawdę mocny, tak, że na pewno coś z niego będzie. W każdym bądź razie też, gdyby na przykład, wiem dzisiaj, gdyby te humusy nie były stosowane, no to <laughs> większość plantacji wyglądałaby mniej więcej podobnie tak jak tutaj. Proszę Państwa, gdyby ktoś z Państwa zapytał, czy Humusen Plus można stosować na łąki, oczywiście odpowiem jak najbardziej, wręcz należy stosować go na łąki. Dlaczego? Dlatego, że moi kochani, yy, Zawartość makro i mikro pierwiastków, które, które państw, o których Państwu wcześniej mówiłem, właśnie pozwala na to, aby ta jakość trawy była o wiele, wiele lepsza. Oczywiście wiadomo, im lepsza trawa, tym jakość paszy też będzie o wiele, wiele lepsza. Dlatego humusen, zresztą tak jak Państwu wielokrotnie wspominałem o tym, jeśli chcecie popróbować te produkty, które Państwu reprezentuję, które Państwu prezentuję, dobrze sobie zrobić tą kontrolkę, aby mieć odniesienie. Ja gwarantuję Państwu, że stosowanie humusena naprawdę poprawi jakość, jakość Waszej trawy, jakość łąki i to będzie naprawdę widoczne gołym okiem zaraz po pierwszym zastosowaniu. To, na co warto zwrócić uwagę w produkcie pod nazwą Humusen, to przede wszystkim skład, moi drodzy, ponieważ Humusen zawiera między innymi wapń, zawiera żelazo, fosfor, potas, mangan, żelazo, miedź, cynk. Chyba wszystko wymieniłem. W każdym razie to są naprawdę bardzo, bardzo potrzebne składniki. Dlaczego humusen nie zawiera azotu? Dlatego, moi kochani, że on jest niepotrzebny w tym produkcie. Dlatego, że, tak jak Państwu powiedziałem, azotu w glebie jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Humusen aktywuje bakterię, tą, która nazywa się azotobakter, i to ona ten azot ogarnia w taki sposób, że roślina naprawdę nie potrzebuje tutaj dużych dawek nawozów. Dziś rano, moi kochani, byłem u moich znajomych na gospodarstwie. Mieliśmy tam jeden temat do omówienia, między innymi też właśnie temat humusów. I co się okazuje? Kolega, który stosował bardzo często nawozy mineralne, sam stwierdził, że ma już kompletnie dość stosowania nawozów azotowych, dlatego że okazuje się, że im więcej tych azotów, tych nawozów azotowych dostarcza do, do swojej gleby, do, na, na swoje pole, tym niestety, ale plon jest coraz niższy i, ta, i rośliny w ogóle wyglądają bardzo, bardzo marnie. Natomiast wcześniej, kiedy zastosował właśnie humus na resztki pożniwne akurat, sam zauważył, że ziemia jest całkowicie inna, ma całkowicie inną strukturę, no i w tej chwili rośliny, które są posiane właśnie po tym, jak został zastosowany humus na resztki pożniwne, całkowicie w ogóle inaczej wyglądają i widać, że są o wiele, wiele mocniejsze. Dlatego też między innymi, moi kochani, humusen jak najbardziej można traktować jako nawóz dolistny, jako nawóz wieloskładnikowy i jako produkt, który można nazwać tak zwaną odżywką. Ta odżywka gwarantuje Państwu, że spełni Państwa oczekiwania pod kątem cenowym, pod kątem jakości gleby, no tak, no jakości gleby też, dlatego że mikroorganizmy, które są, one zaczną się oczywiście tam namnażać. Będzie to całkowicie o wiele, wiele lepiej wyglądało niż stosowanie samych nawozów mineralnych. Moi kochani, jeszcze dwa słowa odnośnie zastosowania produktu pod nazwą Humusen. Chodzi o to, że dajemy go naprawdę bardzo, bardzo mało, bo wystarczy pięć litrów, tak jak wcześniej Państwu wspominałem, pięć litrów na hektar naprawdę już zrobi nam robotę. dziesięć litrów również można zastosować, ale to już naprawdę na glebach bardzo, bardzo słabych. Te pięć litrów naprawdę jest całkowicie optymalne i wystarczy już na to, aby zobaczyć pierwsze efekty. Moi kochani, na zakończenie zapraszam Państwa na forum, na facebookowe, nasze forum w Japonkach przez świat, dlatego że tam jest dosyć dużo ciekawych rzeczy, można się powymieniać informacjami odnośnie stosowania. Moi kochani, dodam jeszcze tak, że zasubskrybujcie kanał, dlatego że mam w planie pokazać Państwu namacalne dowody na to, jak działają humusy, dlatego że jest taki program, który, w którym będę brał udział. Jeśli się uda, to między innymi właśnie będę Państwu pokazywał kontrolki w różnych gospodarstwach, jak działają właśnie między innymi kwasy humusowe, bakterie, jak to zostało stosowane. Już nie tylko ja będę się też wypowiadał, ale właśnie też między innymi użytkownicy. W każdym razie taki jest, kochani, plan, ale ktoś mi kiedyś powiedział, że kiedyś jeden chłop planował i umarł, <laughs> więc trzymajmy się tego na razie, zobaczymy, co, co czas pokaże. W każdym razie ja po cichaczu sobie planuję to, że będę Państwu właśnie pokazywał te dowody na to, jak działają kwasy humusowe. Moi kochani, na chwilę obecną dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Humusen zagości na Państwa gospodarstwie, dlatego że tak jak, tak jak powiedziałem, warto go mieć u siebie, ponieważ jako nawóz wieloskładnikowy naprawdę robi fajną robotę, a też jest naprawdę mega dostępny, jeśli chodzi o, o ceny. Moi kochani, na tyle.
Chyba koniec. Zapraszam też na TikToka, jak również na Facebooka. Sprawdźcie, dopisujcie się. Widzę, że grono użytkowników humusów rośnie, więc, więc zapraszam również właśnie między innymi na Facebooka. Moi kochani, bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jeszcze raz dziękuję za odwiedziny na targach. Myślę, że będziemy się teraz spotykali częściej. Moi kochani, wszystkiego dobrego życzę, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.